speedruna. Ale na pewno nie wszystko jest w porządku z ludźmi z TikToka.
O! Nie wszystko jest w porządku z ludźmi z TikToka. Chłopie, to nie jest kwestia ludzi z TikToka. To jest kwestia płci.
Okej, to już pewnie widzieliście wcześniej, ale ostatnia sytuacja to jeszcze bardziej udowodniła. Ponieważ na tej aplikacji zaczęły pojawiać się przeróżne edity sympatyzujące i broniące Camerona Herrina.
No.
Jak nie wiecie, o co chodzi, to Cameron w 2018 roku ścigał się po mieście, miał rozpędzać się nawet do 250 km na godzinę. To jest totalnie popieprzoną prędkością. W Polsce na przykład w terenie zabudowanym macie ograniczenie do 50, a on leciał 250, to tylko sobie to wyobraźcie.
A nawet mi się później tak spać chciało. No.
Więc latając Mustangiem z tak gigantycznymi prędkościami, Cameron doprowadził do tragedii i wjechał na pasach 24-letnią matkę wraz z jej 20-miesięczną córeczką.
No.
Żadna z nich nie miała najmniejszych szans na przeżycie i odeszły z tego świata na miejscu zdarzenia. Po 3 latach procesu Cameron został skazany za to, co zrobił i finalnie został skazany na 24 lata.
I teraz spójrzcie na niego. Okej?
Count two,
Spójrz na niego, jak oczy zrobił. Okej? Nawet jak jest w maseczce. Idiotyczne. Ja nie wiem, on tu jest w sądzie skazywany, jeszcze maseczki. <laughs> Jakbym słyszał wyrok, ja bym zdjął tę maskę.
same charge. Court will adjudicate the defendant guilty, sentence him to 15 years Florida State Prison, and that'll run consecutive to count one, for a total 24 years Florida State Prison.
I tutaj zaczyna się cała TikTokowa szopka, czyli wcześniej wspomniane edity, jakieś hasztagi w stylu sprawiedliwość dla Camerona. Generalnie filmy z nim związane zrobiły ponad 2 miliardy wyświetleń, ponad 28 tysięcy ludzi podpisało petycję, aby go wypuścić z więzienia.
No. A czemu? A teraz widzicie czemu? Jak pije?
A to wszystko dlatego, bo chłop słodko wygląda dla dziewczynek z
Tak. Nie dla dziewczynek z TikToka, tylko z wyglądu ciacho. Okej? Poza tym Mustangiem jechał, tak? Okej? O to chodzi. Słuchaj, możecie udawać, że ludzie to coś więcej niż zwierzęta. Natury nie oszukasz. Młode samice widzą w nim alfę z wyglądu, okej? Czada takiego widzą w nim. I chciałyby z nim spółkować. Nie myślą racjonalnie. Samica myśli emocjami. Dlatego ona ma gdzieś. To nie jest nic nowego. To nie jest nic nowego. Ja właśnie miałem robić odnośnie Tindera. Możesz zrobić profil, gdzie dasz czada. Nie tego gigaczada, tylko ogólnie jakiś kolesia, który wygląda jak czad. Jakiś, który wygląda jak to fizycznie alfę. I możesz w opisie dać, że on jest ciumciuruk bobiarzem, że miał wyrok, albo że właśnie ukatrupił kogoś. Laski i tak będą do niego lazły. I tak będą mówić, a każdy popełnia błędy, a to była przeszłość. Okej? Bo my jesteśmy czymś więcej niż zwierzętami, prawda? Bo natura tego, nie? Bo my myślimy. No pewnych rzeczy nie oszukasz, pewnych rzeczy nie przeskoczysz. Mówię, szczerego pożądania nie da się udawać. Jak laska się napala na kogoś, ona jest w stanie górę przeskoczyć, ocean przepłynąć, krokodyla udami udusić, żeby się do niego dorwać, do jego gaci.
TikToka. Na jednym z editów została wykorzystana piosenka Charlie'ego Putha, który napisał komentarz: nie używajcie mojej muzyki do tego gówna. Tutaj dla pana Charlie'ego akurat wielki plusik za ten komentarz i wiadomo, bronienie tego gościa wzbudziło masę kontrowersji w internecie, bo typ odebrał życie
I teraz tak, osoby, które nie lecą na niego, że tak powiem, samice, którym on się nie podoba, będą mówić, ale jak to przecież on bla bla bla, nie? Czyli będą tak patrzeć racjonalniej bardziej na to, tak?
młodej matce
Mężczyźni tym bardziej będą racjonalnie na to patrzeć. Z kolei osoba przebudzona będzie widzieć jeszcze dodatkowo to, co ja teraz wam mówię, skąd to wynika. Nie, nie uważam, że to dziwne, gościu. Ale nie uważam, że to dziwne, że chłop robi te prawdy, bla, bla, bla i laski chcą go uwolnić za to, że jest ładny. Gościu, taka jest natura samicy. Czy ty to rozumiesz? To nie jest kwestia, czy ja uważam, że to coś normalne, że to jest okej, czy nie. Taka jest natura samicy, okej? Tego nie oszukasz. I ktoś, ja mogę powiedzieć, że tak, i teraz wyobraź sobie sytuację, że ja mogę powiedzieć, że taka sytuacja może mieć miejsce, ludzie mi nie będą wierzyć, po czym sytuacja taka ma miejsce i ludzie, o Jezus Maria, jak? Przecież on to i tamto. Co ty masz w głowie, bla, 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 no. Więc nie mówcie mi, że jesteśmy czymś więcej niż tylko natura, niż tylko zwierzęta i tak dalej. Bo jak przychodzi co do czego, to ludzie kierują się swoimi instynktami, po prostu.
Emocje to silna broń. Samica tylko to ma.
Matce, jej córeczce, skrzywdził ich rodzinę pewnie już na zawsze i TikTokowe kidy jeszcze płaczą, że dostał za wysoki wyrok.
No. No ja się nie dziwię. <laughs> Bawi mnie to, bo wiecie, co zrobiły social media? Sprawiły, że głupi ludzie mogą się gromadzić. I głupi ludzie, którzy mają dostęp do social mediów, mają też dostęp do władzy pewnej. Nie można cofać, bo musisz siedzieć. I tyle.
Co prawda spędzi teraz za kratkami więcej, niż tak naprawdę żyje na tej planecie, bo Cameron ma jedynie 21 lat i następne 24 lata spędzi za kratkami.
No.
To oczywiście jest tytaniczną karą i też sam się zastanowiłem, czy przypadkiem sąd nie powinien wziąć pod uwagę, że kiedy doszło do tego wypadku, to Cameron miał tylko 18 lat, ale potem sobie odpaliłem 45-minutową przemowę ojca, który dokładnie opisał charakter i osobowość swojej żony oraz jaki ból
O Jezus Maria! Beta opisuje charakter, że o Jezu, to przecież wiadomo, że w superlatywach, a cudowna, kochająca, zawsze była tam, zawsze otwarta, ciepła, bla, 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 pomocna. No co on będzie mówić, że a, szmaciura ruchała się z sąsiadem, no kurwa.
odczuwa, kiedy za każdym razem wchodzi do pokoju swojej córeczki. Stwierdzam, że te 24 lata to kuźwa w sam raz, szczególnie że sam ojciec prosił w sądzie o więcej.
No.
I hate to beg, but I beg you for the ultimate sentence, which is 30 years in prison.
Ogólnie to jestem przekonany, że gdyby Cameron nie był crushem dwunastolatek z TikToka i byłby po prostu brzydkim, to tej całej szopki by nie było.
Oczywiście. Oczywiście, żeby tego nie było. Amerykę odkryłeś? <laughs> Powiem wam coś takiego, zobacz. Ładnym ludziom jest łatwiej w życiu. Samicom jest jeszcze łatwiej. I teraz tak, nie bez powodu. Zobacz. Samica co daje, jak chcesz się bzykać? Samica daje swój srom, facet daje swojego dicka. To niby jest równe, tak? Okej, równa wymiana, tak? No nie? Ale samica taką równą wymianę ma z kimś takim jak on. Czyli jak ktoś jest zdatny operacyjnie, ktoś jest przystojny, jak mężczyzna jest przystojny. Jak ma sporego dicka. Nie? Jeśli nie jesteś na tyle przystojny jak on, tylko wyglądasz jak tamten mąż beta, który tam płakał, że chce 30 lat dla niego, no to wtedy musisz coś więcej jeszcze dać. Do tego dicka musisz coś dołożyć, musisz dołożyć zasoby, musisz prezenty, żeby ona dała ci dostęp do sromu. To, czego faceci nie rozumieją też, to szczerego pożądania nie da się udawać, nie da się go kupić. Nie przekupisz samicy do tego, żeby na ciebie leciała. Okay? Możesz jej mówić, słuchaj, posprzątam, kupię ci to, kupię ci tamto, bo to jest tak, że samica traktuje bzykanie jako karta przetargowa często, na przykład w związku. Jeśli samica w związku, chłopie, zapamiętaj jedno, jeśli jesteś w związku z samicą i ona zaczyna stawiać ci warunki, że masz posprzątać, pozmywać, podnieść ubrania, cokolwiek i wtedy będzie bzykanie, to jest początek końca twojego związku. Okay? Bo ona zaczyna bzykanie traktować jako kartę przetargową, handluje z tobą. A to powinno być... Co ja przyłączyłem niechcący? Czy zamknąłem? Faceci, sprzątajcie po sobie? Nie. Nie będziesz mówić, co ja mam robić. Posprzątam po sobie, jak będę miał ochotę. Jak mi będzie to przeszkadzać.
Córeczce, skrzywdził ich rodzinę
Nie, tobie przeszkadza? Ty posprzątaj.
pewnie już na zawsze i TikTokowe kidy jeszcze płaczą, że dostał za wysoki wyrok. Co prawda spędzi teraz za kratkami więcej, niż tak naprawdę żyje na tej planecie, bo Cameron ma jedynie 21 lat i następne 24 lata spędzi za kratkami. To oczywiście jest tytaniczną karą i
Czy myślisz, że jak dziewczyna zmienia kolor włosów na jakiś dziwny, na przykład fioletowy czy zielony, to jest to czerwona flaga? Kolor włosów często oznacza czerwoną flagę z racji tego, że tu my mamy do czynienia najczęściej z jakąś odklejoną samicystką. Okay? Ja na przykład lubię, jak samica ma jakiś inny, nietypowy kolor, na przykład, nie? Czerwony lubię kolor. Ostatnio widziałem pikpoka, jak samica miała czarne, a jak machała włosami, to pod spodem były czerwone. Całkiem fajnie to wyglądało, czyli wierzchnia warstwa włosów jest czarna, pod tymi czarnymi są czerwone, tylko nie widać ich normalnie jak idzie. Dopiero jak na przykład wiatr wieje albo pomacha głową, to tak czerwone spod tych czarnych wychodzą. Całkiem fajnie to wygląda.
Mówię, to jest czerwony, kolorowe włosy są czerwoną flagą, nie samo w sobie, tylko bo to może oznaczać, że jest samicystką, feministką, tak? Innymi słowy.
Też sam się zastanowiłem, czy przypadkiem sąd nie powinien wziąć pod uwagę, że kiedy ogólnie, że jestem przekonany, że gdyby Cameron nie był crushem dwunastolatek z TikToka i byłby po prostu brzydkim, to tej całej szopki by nie było.
A to jest czerwona flaga. Dobra, to tu.
Bo w komentarzach dzieci piszą rzeczy w stylu: jaki on piękny, jaki on cudowny, dajcie mu drugą szansę, no to niech zobaczą, jaki Cameron stał się piękny w więzieniu, jak mu ogolili łeb.
Oczywiście, żeby nie było. No. No i po prostu ma golony łeb, ale dalej oczy widać.
I według mnie ten występ editów jest gigantycznym brakiem szacunku dla rodziny, która przez tą całą sytuację pewnie teraz przechodzi przez wielką żałobę i traumę. Zresztą tak samo pewnie jest z rodziną Camerona, jego mama w sądzie wyglądała na totalnie załamaną i wyniszczoną
Siana pojawia się około 30 roku życia. Będziemy oglądać go zaraz, Adaś.
tą całą sytuacją. Tak jak wam mówiłem już kilka razy w poprzednich odcinkach, opisując jakieś tragiczne sytuacje, które wydarzyły się na drodze, po prostu nie zapierdalajcie.
Zobaczysz.
Jak Cameron doprowadził do tego wypadku, to
No. Generalnie jestem przeciwnikiem tego, żeby zaiwalniać tak po ulicach, wiecie? Jak chcesz tak z taką prędkością się poruszać, to od tego są tory wyścigowe. Tam zrobisz to bezpiecznie. Bo tu bardziej chodzi o to, żebyś patrzył na bezpieczeństwo też innych ludzi.
był w moim wieku, czyli miał 18 lat i nie wyobrażam sobie doprowadzić do takiej ludzkiej tragedii, więc tutaj dobrze, żeby każdy wyciągnął sobie lekcję z tej sytuacji. To by było na tyle z dzisiejszych newsów, jak dowiedziałeś albo dowiedziałaś się tutaj czegoś nowego, to zostaw łapę w górę.
Nie dowiedziałem się niczego nowego, więc to, co nowe było, to o tym kolesiu, który tam karetka, ale to mnie nie interesowało, więc tyle.